Siema, siema, kryptoświry, dzisiaj środa, czyli... Aj, da, da, ra, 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 ra. Wszyscy wiadomo, o co chodzi. Dzień wykresu. Ha, e, z racji, że ten dzień wykresu był u mnie dzisiaj dniem dupiastym, e, to myślałem, że będzie na poważnie, ponieważ ostatnio też się pojawiły takie sygnały w komentarzach, że e, albo robimy e, szambo, albo na poważnie gadamy o krypto. No to niestety nadal musimy się z tym krypto poplaskać trochę w tym szambie, ponieważ jakoś nie może mi przez gardło nawet po mega dupiastym dniu przejść analizowanie Bitcoina, Mariana i Haliny oraz ich milionów, milionów i w ogóle trylionów złotówek, które niedługo będą warte tyle co turecka waluta e, na poważnie. W związku z powyższym e, nie nawijam dalej makaronu na uszy, e, tylko lecimy ze wstępem i z moim występem. Ahoj, lecimy, lecimy! No to słuchajcie, standardowo na początek informacja, że ja nie jestem doradcą finansowym. Wszystko, co usłyszycie w tym filmie, nie może być traktowane jako porada inwestycyjna. Są to tylko i wyłącznie moje prywatne przemyślenia o charakterze edukacyjnym. Kto zapisał, zanotował, ręka w górę. Nikt, to trudno, wyłączcie odbiorniki, wyregulujcie je. To nie jest jakaś tam w ogóle żartobliwa sytuacja, tylko całkiem poważny tekst. E, no dobra, skoro już wiecie, że ja nie jestem doradcą finansowym i generalnie swój hajs ryzykujecie na własną, na własne ryzyko, to jeszcze oczywiście zapraszam Was na Instagrama, zaraz opowiem, co żeście ostatnio pisali. Haha, nie bójcie się, nic takiego nie pisaliście złego. E, natomiast y, tutaj mamy mojego mm, tweetka, więc jeżeli dołączasz do świata kryptowalut, to dołącz też do e, Kryptomichasia na tweetku, bo niestety, ale tweetek must have. E, dobra, to za chwilę, nie palcie gum, e, spokojnie, wszystko po kolei. E, słuchajcie, dlaczego mówiłem e, o tym, e, co pisaliście na Insta, bo się zrobiło małe kuku od wczoraj e, i to główne kuku dotyczyło, słuchajcie, cake'a. E, ale do cake'a wrócimy dopiero jak zajmiemy się Bitcoinem. Co na Bitcoinie? Na Bitcoinie nadal jak na wojnie, e, mamy wzloty, mamy upadki, mamy coś tam, mamy coś tam i generalnie nadal gramy w range'u. I teraz tak, słuchajcie, bo zaraz będzie, że a gadał, gadał i nic nie powiedział. To ja wam już od razu na wstępie mówię, jakie ja mam dwie wizje, bo ja nie będę przedłużał tego odcinka, słuchajcie. Jeżeli e, dane aktywo gra w range'u, to to są nudy z budy. To jest tak, jakbyście chcieli, nie wiem, z wyścigu żółwi wyciągnąć ekscytujące wrażenia. To są żółwie, to były żółwie i zawsze będą szły jak żółwie. A w związku z powyższym, e, no raczej was nie rozpruje tempo i dynamika wydarzeń. I tak samo jest, słuchajcie, w range'u. Dynamika wydarzeń jest taka, że jej nie ma. <laughs> Po prostu. Nie no, żartuję, bo dynamika jest, bo się właśnie dużo dzieje, tak? Nie ma nudy, że cena idzie w górę, tylko ja wiem, że wy chcielibyście taką dynamikę, że e, Apollo tysiąc pięćset, sto, dziewięćset, psz, to the moon, a nie psz, to the pomidor, natomiast jest psz, tutaj pomidor przez ostatni okres i to jest jakby zrozumiałe. Dlaczego zrozumiałe? Ponieważ tak jak wam mówiłem, cena będzie się odbijała. Ja o tym mówiłem już dawno, dawno temu. Jeszcze nie było to tak dawno, że dinozaury były, ale było to kawałek czasu e, i przewidziałem to, myślę, dość dobrze, że cena będzie grała w range'u z uwagi na niepewność wojenną przez jednego Wladka, co mu się nie klei, gadka. E, natomiast słuchajcie, bardzo ważna sprawa. Jak ja widzę najbliższy czas? Ja przede wszystkim, tak jak pisaliśmy na Telegramie, a bo w ogóle do grupy na Telegramie was zapraszam, halo, halo, w opisie będzie Telegram i ja was zapraszam. E, także jakie, co ja, co ja bym chciał zobaczyć? Słuchajcie, przede wszystkim pytaliście, gdzie ja będę wchodził. Ja będę wchodził w longa, tak jak wam napisałem, przy trzydziestu sześciu na bank, ale tu was zaskoczę, bo ustawiam się na trzydzieści siedem pięćset. Tak, na ten rejon. Dlaczego na ten rejon? Bo jak sobie odsuniemy wykres, nie będę się rozpływał na godzinówkę, czterogodzinówkę, tylko zostajemy na dniówce, bo na, tu, na tutejszym udziale aktualnie najlepiej to widać. Zobaczcie, my, i sami to zauważyliście jakiś czas temu, poruszamy się w range'u, ale takim range'u, który ciągle próbuje. I teraz uwaga, bo to, co było tu, to było raz. To, co było tu, to było dwa. To, co było tu, to było trzy i czy będzie trzy. Jak będzie trzy, to będzie super. Jak nie będzie trzy, no to pff, pomidorowa. Eee, w związku z powyższym, żeby wyszło to trzy tutaj, o którym mówiłem, to żebyśmy mieli trzy, to coś nas do tego trzy musi pchnąć, czyli e, smutne mordki e, Marianów muszą uwierzyć, że jednak kupią Halinie odżywkę do włosów. W związku z powyższym tu się musi coś zadziać. Żeby się coś tu zadziało, to skoro jesteśmy w tym kanale em, i chcielibyśmy, żeby tak się ta cena przesuwała, to musimy zacząć wierzyć w to, że coś się tu zacznie w końcu dziać. Jeżeli utrzyma się to ścięgno dolne i będziemy gdzieś tu balansować, to ja jedyne, co bym chciał zobaczyć i będę na to czekał bardzo mocno, to chciałbym zobaczyć, słuchajcie, takie piękne po prostu wyjście pod cup and handle i wtedy tu i łupu cupu. Rozumiecie? Taki jest mój po prostu plan na to rozegranie. Tu mamy zejście i chciałbym takie ładne wyjście po tym kanale do góry. Tu możemy się zretestować albo się zżonglować, wypalmy racę i wtedy, jeżeli z jakiegoś takiego układu, z jakiejś formacji wyjdziemy, to teri się uda. Jak się teri nie uda, to będziemy, słuchajcie, range'ować do, jak to się mówiło, nie powiem jak, no bo brzydko bym powiedział, a nie chcę mówić brzydko. Także musicie zrozumieć, że aktualnie coś się musi tu wydarzyć. Niewykluczone, że my tu będziemy się w tym trójkącie ciaśnieć, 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 a, a, ła, i do góry, heps. E, jestem pełen nadziei, jak to się mówi. Taki status na Facebooku jest chyba, nie? E, pełen nadziei, chlip, chlip. E, ja dzisiaj jestem pełen nadziei, bo naprawdę miałem dupiasty dzień, pożalę się wam, a co, po, zróbmy sobie grupę wsparcia. E, w związku z powyższym, tak jak mówię, mamy tu wzrosty, mamy spadki, wzrosty i tak naprawdę musimy teraz poczekać. Coś się musi zadziać, musi być bodziec. Natomiast mówię, tu jest fajne miejsce, żebyśmy w ten sposób to rozegrali. To by miało fajny sens, tak? Zagralibyśmy cup and handle albo cokolwiek.
Co by nam pokazało, że cena chce tu wychodzić do góry, plus zawężanie się w tym rejonie na dolnej części tego kanału, który jak do tej pory jako tako działa. Tak naprawdę, jeżeli widzicie, to tu jest hasło klucz, najbliższe dni, najbliższe, najbliższe dni tak naprawdę, to wykres dzienny, będą dla nas tu kluczowe. Czy my się zaczniemy na tym etapie wykręcać do góry? Jeżeli tak, petarda. Jeżeli nie, no to oczywiście ja wiem, że takie rolki wykupione, bo będzie biegunka przy pomidorowej, natomiast nadal wtedy nie ma co panikować, bo mamy tutaj żelazny poziom na, ee, no, mamy tu żelazny poziom na te nieszczęsne trzydzieści sześć koła i tu trzydzieści sześć koła myślę, że po raz kolejny będzie barierą e, ataku po prostu kupujących. Jeżeli nie, no to te trzydzieści cztery wcześniej też było, ale na to na razie nie patrzymy. Naprawdę, na to nie patrzymy. Cena nie chce w ogóle trzydziestu sześciu przebić, więc tak jak powiedziałem, od trzydziestu siedmiu i pół szukam wejścia do góry na to wypchnięcie ceny, które tu się układa. Jeżeli nie, to trzydzieści sześć drugie e, i tak naprawdę tu się mój wywodzik e, kończy. Tyle o Bitcoinie, bo naprawdę nie ma co, jeżeli on, widzicie, on się porusza w kanale regularnie, potrzebujemy tu jakichś działań, jakiejś konsolidacji, czegokolwiek, żebyśmy zaatakowali na tak zwane tri, i jak będzie tri, to później pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, milion, milion, lambo, lambo i w ogóle petarda. E, nadal narracja wojenna ma tutaj udział. Ja nie wiem, czy to wystrzelenie tej ceny w dół, po prostu, że z tej próby jakiejkolwiek pomidorowa, to znowu nie są właśnie takie odzewki. Nie mamy absolutnie, ale to absolutnie żadnej pewności, jak zachowa się Bitcoin podczas wojny. Ale to nie mówię wojny Rosja, Ukraina, tylko mówię wojny trzeciej światowej i to nie będzie jakiś Counter-Strike, tylko to będzie real life i będziemy, słuchajcie, w bunkrach siedzieć pochowani. Także taka jest sytuacja zawsze w przypadku <laughs> agresji możliwa, więc naprawdę, dopóki się coś nie wydarzy. Ostatnio znowu tam ten podobny do tej... <laughs> Nie chcę już zwierzętom ubliżać, ale ja wrzucałem wam na Telegramie tego Ławrowa, do czego on jest podobny, więc sobie możecie odświeżyć. I tak, taka, taka jest sytuacja, że ten znowu macha tam kikutami i straszy atomem, więc to również wprowadza niepewność, tak? Pamiętajcie o tym, że póki jesteśmy w tym kanale i póki się gdzieś tam pchamy do góry, jest ok. Póki będziemy się odbijali od trzydziestu sześciu, jest ok. Poniżej będziemy się martwić, będziemy obserwować, e, co się dzieje. Wrzucaliście link do mm, filmu w ostatnim czasie, że e, jakiś tam pan e, youtuber też twierdził, że mm, to jest e, flaga po prostu spadkowa niedźwiedzia i stąd się wybijemy i będzie po prostu kanał D H e, i, i, i po prostu kibel.
Okej, może tak być, tylko pytanie dla niego, co taką ultrakatastrofą, co w tym filmiku jest opisane, em, ma być, bo ja wam powiem, że dla mnie taka ultrakatastrofa to byłoby znowu spadnięcie bitcoina, nie wiem, na dziesięć tysięcy, na pięć tysięcy dolarów, tak? Jakoś tak wam powiem, że ciężko mi to sobie wyobrazić, natomiast życie różne scenariusze pisze. Na razie moim scenariuszem jest to, żebyśmy się utrzymali w tej tendencji wzrostowej. Dużo osób od początku roku czeka na hossę. Dużo osób, dużo osób chce otwierać szampany. W związku z powyższym bądźmy dobrej myśli. Eee, natomiast co z tym cake'iem? Panie, panocku, co z tym cake'iem? No z cake'iem, słuchajcie, jest taka sytuacja, że zaliczyliśmy desant. Zaliczyliśmy desant z tak zwanym double topem, czyli zdechłym chłopem. E, tylko teraz tak, mamy wzrost, boom, mamy wyjście, boom. I mamy w ogóle książkowe wyjście, tak? Bo jak sobie zobaczycie po Fibo, to ci, którzy oglądali mój poradnik o Fibo, to widzą, że tutaj mamy te dwa poziomy, pięćdziesiąt procent, sześćdziesiąt jeden procent korekty. Mamy pierwszy poziom książkowo, po prostu się kejkuś odbił i pff, pomidor. E, I skąd ten pomidor wynika? A no wynika z tego, że się popsuło, kolego. Popsuło się, co się popsuło? Popsuło się na kejku e, A P Y, czyli hajs, który nam oddawali, oprocentowanie naszych e, kryptobogactw. No i teraz skończyło się tak, było sześćdziesiąt osiem procent i to bardzo długo. I to miało sens, bo nawet jeżeli ktoś otwierał pozycję na cake'u w dupiastym momencie i się uśrednił, a później tylko to, co miał ze stakingu, dopisywał sobie w jakimś crypto wallecie, jakimś takim, nie wiem, typu coin tracking albo coś takiego, żeby widzieć, jak jego pozycje wyglądają procentowo i sobie tam wpisywał, że za zero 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 dostaje kolejne cake'i, no to mu się to samo uśredniało i później nagle był na dużym plusie, nie? Natomiast teraz już z sześćdziesięciu ośmiu bodajże procent, czasami sześćdziesięciu trzech, ale powyżej sześćdziesięciu było, mamy mizerię babci Heni na dziewięć przecinek siedem pomidor. I teraz uwaga, co chcę wam powiedzieć. Wczoraj było jedenaście procent. Tu mamy dwieście siedem procent na zablokowanych, natomiast zobaczcie sobie, jak to wygląda. Jeżeli na przykład wpłacicie sobie, e, zaraz zrozumiecie, czemu się tak zmieniło. Macie sto cake'ów, sto cake'usiów, a, ale dużo, e, za siedemset pięćdziesiąt jeden U S D teraz aktualnie. Jak sobie to zawalicie na zablokowane, czyli takie, których nie możecie wyciągnąć, e, takie konto, e, załóżmy na lokatę pięciotygodniową, to macie dwadzieścia dolców z powrotem, czyli dwa przecinek siedemdziesiąt siedem cake'a. Teraz jest dwadzieścia dolców, bo jakby cake wystrzelił do stu dolarów, to byłoby dwieście siedemdziesiąt siedem, tak? Rozumiecie, bo to jest, macie dwa przecinek siedemdziesiąt siedem cake'a, e, z tych stu. Natomiast jak sobie to wbijecie na dziesięć tygodni, no to przy tych kursach macie siedemdziesiąt dolców albo dziewięć przecinek dwa dziesiąte, dziesiątne, nie wiem, e, cake'a. dziewięć przecinek dwa, o, tak będzie prościej. dwadzieścia pięć tygodni, już macie pięćdziesiąt cake'ów, no i pięćdziesiąt dwa tygodnie, czyli bodajże to jest rok, e, dwieście siedem cake'ów, czyli oprócz dwustu siedmiu cake'ów, które dostajecie, macie sto, sto, które żeście zblokowali, czyli trzysta cake'ów ze stu się robi, e, łącznie.
Czyli dwieście siedem do przodu. <laughs> Dobra, ryję wam beret i sobie też. W każdym razie to jest dużo, ale to jest rok. A przez rok może być wiele wzlotów i upadków, czyli pytanie, czy chcemy na rok blokować sobie cake'a. Bo powiem wam szczerze, ja nie wiem, czy oni to będą robić tak, że to jest... Nie wiem, bo tego nie wchodzę w to, tak? Dla mnie to jest za długo i po prostu dla mnie się już cake w tym momencie przestaje opłacać. Już to wolę zastejkować na Binance, na, na, na lepszym, załóżmy, stakingu, e, bardziej pewnym, bo ja nie wiem za chwilę, jak to będzie wyglądało, nie czytałem tego, e, natomiast kwestia jest tego typu, czy to nie będzie nam leciało w dół, czy oni nie będą tego zmieniać, bla, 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 bla. E, w każdym razie tu było wczoraj jedenaście procent, a tu dwieście chyba dwadzieścia czy dwieście czterdzieści. Na elastycznych oszczędnościach, czyli tych, które możemy w każdej chwili wyciągnąć. Już dzisiaj jest dziewięć siedem i na zablokowanych dwieście siedem. Średnio na jeża i tyle mam w temacie do powiedzenia. W związku z powyższym odzwierciedlenie w cake'a cenie no musiało po prostu nastąpić, tak jak widzicie, łupnięcie, tak? Każdy zobaczył sobie, większość ludzi, która zaczęła się tam rozgryzać z tym cake'iem, na pewno stwierdziła, że jak już nie ma sześćdziesiąt procent zwrotu na elastycznych, które można odblokować praktycznie w każdym momencie, bo tam było chyba tylko trzy dni, jeżeli w przeciągu trzech dni wyciągaliście te flexible, no to wtedy był jeden procent od całości, a jeżeli wyciągaliście po trzech dniach, to było gratis, tak? Więc na trzy dni trzeba było się zablokować na procencie sześćdziesięciu ośmiu procent. No to musiało się kiedyś skończyć, tak? Nie mogło to trwać wiecznie, ale bolesny spadek cake'a. Widzę, że hamujemy na siedem pięćdziesiąt, następny desant jest sześć sześćdziesiąt, natomiast liczę na to, że ten Fibo, który był wtedy rozciągnięty, po raz kolejny podeprze nam tu cake'a i troszeczkę go podepchnie do, do góry. Ja na cake'u naprawdę, naprawdę liczyłem na cake'a, bo on przy tym sześćdziesięcioprocentowym zysku ze stakeowania naprawdę, nawet jak cake się cofał, to od razu wracało to wszystko w stakingu. Trudno, czasy się zmieniają i tyle. Dobra, tyle na dzisiaj. O cake'u nie panikujcie, bo wszystko działa i na, nadal dla mnie to jest najlepsze miejsce do swapowania, najbardziej wygodne. Z tym, że no mówię, skończyło się dobre, zaczęło się niby też dobre, bo, bo zablokowanie na rok na dwieście procent to też jest szał pał, tak uważam. Natomiast to jest zablokowanie krypto na rok, a jak widzicie, yy, dużo się może pozmieniać nawet w przeciągu miesiąca. Słuchajcie, tyle na dzisiaj. Yy, dzięki, że jesteście. Jeszcze raz zapraszam Was do yy, Telegrama, do Instagrama, do Twittergrama. E, Także te wszystkie pytania, o których mówiłem na początku filmu odnośnie cake'a, które się pojawiły na Instagramie, śpijcie spokojnie, bomba nie wybucha, po prostu e, zmieniły się zasady opłacalności cake'a i uważam, że stąd wynika taka duża wyprzedaż. Po prostu ludzie chcą ten kapitał zabrać i przemielić gdzieś indziej. Bardzo długo było też to sześćdziesiąt procent zysku, więc ci, którzy mieli cake'a i go mielili, już zdążyli na nim zarobić. No i najważniejsza rzecz, nie tak dawno cake był za pięć dolców z groszem, więc ci, którzy się zarobili na tym cake'u, śmiało mogą się z niego wypluć. Tyle ode mnie, do usłyszenia w następnym filmie. No i tyle, ahoj!